Witaj, rybarze z Khorinis. Oczekiwaliśmy na ciebie, kiedy przyjedziesz.
To dla nas zaszczyt, że król przypłynął do Khorinis. Dla nas magów wody to wielki zaszczyt, że król przyjeżdża do Khorinis.
Co tak będziemy stać? Zapraszam cię, królu, do naszego ratuszu. Jaki jest twój cel przypłynięcie do Khorinis?
Przypłynąłem do Khorinis, by prosić cię o pomoc w walce z orkami na mojej ziemi. Pora wstać po ciężkim dniu.
Ostatnia farma została zniszczona. Teraz czas zniszczyć Khorinis. Jutro wieczorem wysyłam wojska. A ty, smoku, spadaj z klasztor magów ognia, lecz Protara przyprowadź mi żywego.